Atreusie!
E, trochę dużo tych ciał.
Powiedz mi, co widzisz.
No, to chyba ludzie, a nie giganci.
Właśnie, łowcy skarbów. Widzisz pułapki?
Faktycznie, jak dobrze, że je uruchomili.
Ciesz się, że nie wstali z martwych.
Posąg! Dotarliśmy!
Co to znaczy?
O! To Duraþrór. Jeden z czterech jeleni na drzewie świata. Miał pilnować wejścia do Jotunheimu, gdy giganci śpią. Myślisz, że tam jest?
Nie wiem.
A, a miałeś być większy.